Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Barierę dziesięciu sekund w sprincie na sto metrów złamano według Wikipedii sto pięćdziesiąt pięć razy. czterdziestopięciokrotnie uzyskiwano na oficjalnych zawodach dwa metry czterdzieści centymetrów w skoku wzwyż, a granicę tony w trójboju siłowym osiągnęło stu szesnastu sportowców. Pewien hantel natomiast przez prawie sto lat podniósł oficjalnie tylko jeden człowiek, co więcej taki, którego nazwisko wcale nie jest z najsilniejszymi ludźmi na świecie tak często kojarzone. Ten ciężar to tak zwany hantel Incha, ważący co prawda nieco ponad siedemdziesiąt osiem kilogramów, ale tak skonstruowany, że polega na nim większość największych siłaczy. Ale od początku. Hantel Incha warto by przedstawił jego pomysłodawca, czyli Thomas Inch. Na widocznym nagraniu Thomas to stojący centralnie człowiek, którego na podstawie wyglądu ciężko byłoby w ogóle posądzić o to, że trenuje, a co dopiero, że jako jedyny na świecie jest w stanie dokonać pewnego wyczynu siłowego. Mistrz mówi, że w ciągu czterdziestu lat, odkąd powołał ten hantel do istnienia, żaden siłacz nie był w stanie podnieść go nad ziemię, nawet na wysokość dwóch i pół centymetra, pomimo że próby podejmowały się tysiące. Wymienił tu taką legendę, jak wówczas uważanego za najsilniejszego człowieka na świecie Artura Saxona, innych znanych siłaczy czy wielkich zapaśników. Żaden człowiek nie był w stanie oderwać tego hantla od ziemi. Następnie w ramach prezentacji próbuje podnieść go zaproszony do wyzwania strongman Trevor Evans, później bokser, oczywiście obaj bez sukcesu. To, że faktycznie jest to żelazny hantel, weryfikuje zaproszony dziennikarz, a następnie pokaz niesamowitej siły daje Thomas Inch, nie tylko podrywając swój hantel z ziemi, ale także wyciskając go nad głowę. Następnie dorzuca do wyniku drugi hantel, dochodząc do trzymanych nad głową stu dwudziestu pięciu kilogramów. Czym zatem jest hantel Incha? Wyzwaniem, ciężarem, który mógł podnieść tylko jego wynalazca, co oczywiście wykorzystywał na licznych pokazach. Cały sekret leży nie w ciężarze tego żelastwa, ale wyjątkowo grubym uchwycie. Ma on bowiem średnicę sześciu centymetrów, co oznacza, że jeżeli nie jesteś genetycznym mutantem, nie będziesz w stanie objąć go dłonią. Ciężar bardzo szybko nabiera rotacji, wyślizguje się, co niweczy próby podniesienia go. Jest to zatem test potwornej siły uchwytu, której mistrzem był właśnie Thomas Inch. Mówi się, że historia hantla zaczyna się w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Już siedem lat później pisze się o nim w czasopismach jako słynnym wyzwaniu, hantlu, którego nikt nie jest w stanie podnieść. Czasem nazywa się go szczęśliwym hantlem. Jak tłumaczy Inch, ponieważ będziesz miał szczęście, jeżeli go podniesiesz. Nie tylko ze względu na sławę w świecie siłaczy, ale także nagrodę finansową.
Thomas Inch objeżdża bowiem ze swoim hantlem różne rejony, oferując nagrody finansowe dla śmiałka, który z powodzeniem ukończy jego wyzwanie. Z czasem zaczęły się one zmniejszać. Nie zostało to powiedziane wprost, ale zapewne z powodu tego, że pojawiły się osoby zdolne do podniesienia hantla z ziemi. Jak pisano w czasopiśmie z tysiąc dziewięćset trzynastego, ze względu na postęp w nauce o sile, teraz nagrody będą przyznawane za podniesienie hantla do kolan dla amatorów i podniesienie hantla tak jak pan Inch dla profesjonalistów. Tak czy inaczej, pierwszym człowiekiem we współczesnej historii, który, cytując stanowczo, podniósł hantel Incha, był John Gallagher. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym z hantlem Incha w jednej dłoni wykonał martwy ciąg trzy razy w ciągu zawodów NABBA mister Universe, za co otrzymał nagrodę od samego Thomasa, wtedy już siedemdziesięciosześcioletniego. Pomimo ogromnego postępu w dziedzinie siły, jaki dokonał się od powstania hantla Incha, nawet obecni najsilniejsi ludzie na świecie mają z nim kłopoty. Na tym nagraniu jako pierwszy próby podejmuje się Larry Willis. Pierwsze podejście kończy się na wysokości nieco powyżej kostek. Dopiero za drugim razem próbę zalicza dociągnięciem hantla do kolan. Podobnie poradził sobie z ciężarem Lewan Saginaszwili, gruziński potwór i legenda siłowania na rękę. Inny mistrz armwrestlingu Michael Todd nie był w stanie zrobić nic więcej ponad samo poderwanie obciążenia z ziemi. Niezwykłego wyczynu z hantlami Incha dokonał Brian Shaw, czterokrotny najsilniejszy człowiek świata. Co jeszcze bardziej imponujące, używał tutaj cięższej wersji hantla Incha, bo ważącej osiemdziesiąt kilogramów. Nie dość, że podniósł takie dwa hantle z ziemi, to był w stanie umieścić je sobie na barkach i wykonać wyciskanie na ławce poziomej na trzy powtórzenia. Siłę jego uchwytu można podziwiać także na nagraniu z tak zwanym hantlem tysiąclecia. Chociaż ma osobną nazwę, w praktyce jest to jeszcze cięższy hantel Incha. Ma bowiem taką samą średnicę uchwytu, czyli sześć centymetrów, ale za to waży aż sto trzy i pół kilograma. W starciu z tym żelastwem poległ sam Eddie Hall, czyli najsilniejszy człowiek świata z dwa tysiące siedemnastego, który jako pierwszy w historii udźwignął w martwym ciągu pięćset kilogramów. Nie był on w stanie nawet oderwać tego hantla od podłoża. Brian Shaw natomiast dokonał niemożliwego i trzymając jedną ręką hantel tysiąclecia wykonał pełen martwy ciąg, wynosząc ciężar niemal na wysokość bioder. Jednak żaden z tych siłaczy nie może pochwalić się wyciśnięciem hantla Incha nad głowę z podłogi, tak jak widzieliśmy to na historycznym nagraniu z początku z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Historia tego wyczynu zaczyna się w dwa tysiące drugim i rozgrywanej wtedy rywalizacji Arnold Strongman Classic. Dano wtedy zawodnikom możliwość zawalczenia o tysiąc dolarów, które otrzyma ten, kto podniesie ten hantel najwyżej ze wszystkich. Nad głowę wyniósł go Phil Pfister, jednak ze względu na to, że pomógł sobie ustabilizować ciężar drugą ręką, ten wyczyn został unieważniony.
Zwycięzcą tej próby okazał się Mark Henry, gwiazdor W W E, który podniósł hantel Incha na wysokość klatki piersiowej. Tuż po tym zapowiedział jednak przed kamerami, że potrenuje i za rok wyciśnie ten ciężar nad głowę. Do drugiej próby doszło w dwa tysiące drugim roku. Mark Henry zapowiadał, że jest to wyzwanie rzucone historii. Chcę przejść do historii jako najsilniejszy człowiek, jaki kiedykolwiek żył, więc muszę spróbować tego wszystkiego, co ludzie uważają za nie do podniesienia. Jak zapowiedział na Arnold Classic, tak też zrobił. W swoim drugim podejściu jako pierwszy człowiek w historii, oficjalnie wyciskając nad głowę z ziemi hantel Incha jedną ręką. Pomimo tego niesamowitego wyczynu, ten siłacz jest mocniej kojarzony z karierą wrestlera, aniżeli jako najsilniejszy człowiek, jaki kiedykolwiek żył. Wszystkich zainteresowanych odsyłam do mojego materiału na jego temat, gdzie nazwałem go najbardziej niedocenianym siłaczem. Warto jeszcze zatrzymać się przy samym Thomasie Inchu. Dlaczego to nie on jest nazywany pierwszym człowiekiem, który podniósł w ten sposób swój hantel? Wszystko z powodu wątpliwości, jakie narodziły się w stosunku do prawdziwości jego dokonania. Przede wszystkim nie zostało to nigdy oficjalnie sprawdzone i zweryfikowane, czy faktycznie dźwigał na swoich pokazach ten siedemdziesięciodwukilogramowy hantel. Zdarzało się bowiem, że dawni siłacze najpierw na oczach widowni podnosili lżejsze ciężary, schodzili z nimi za scenę i wracali z cięższymi dla śmiałków. Warto jeszcze zaznaczyć, że na nagraniu z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego Inch miał pięćdziesiąt osiem lat, był naturalny i podniósł z niezwykłą łatwością hantel, którego wynieść nad głowę nie mogli znacznie więksi od niego młodsi i wspomagający się strongmani w dwa tysiące drugim roku. Oczywiście można argumentować, że wchodził tu w grę specjalistyczny trening Incha na dźwiganie tego hantla, ale sporej grupie osób te dokonania wydają się odrobinę podejrzane. Dajcie znać w komentarzach, czy waszym zdaniem Inch faktycznie jako jedyny przez niemal sto lat był w stanie podnieść swój hantel. Na YouTubie można znaleźć nagranie, na którym wyczyn Marka Henry'ego powtarza Rich Williams, jednak czasem nadmienia się, że hantel uderzył o jego biodro, więc na sto procent tej próby uznać nie można. Wymienia się także takie nazwiska jak Lane Snook czy Ryan Green, widoczny teraz na ekranie. Ile obecnie mamy osób, które wycisnęły ten hantel nad głowę, niestety nie wiem, ale są to zapewne okolice liczby pięć. Na koniec warto jeszcze wspomnieć o rekordzie Oda Hogana, który na swoje sześćdziesiąte szóste urodziny chciał podnieść ten hantel z ziemi sześćdziesiąt sześć razy w ciągu dziesięciu minut. Niestety założenia nie spełnił, ale i tak osiągnął szalenie imponującą liczbę sześćdziesiąt trzy. Dajcie znać w komentarzach, kogo nominujecie do bycia pierwszym Polakiem, który wyciśnie nad głowę słynny hantel Thomasa Incha.
Na koniec serdeczne podziękowania dla Michała Kaczmarka, Kamila Jakubowskiego, Franka Zejn, Marcina Gałka i Dawida Puzacza za dołączenie do grona osób mających wkład w mój kanał. Na swój Patronite zapraszam osoby chcące wspierać Stalowy Szok i zyskać dostęp do niepublikowanych materiałów z serii Legendy Brązowej Ery, omawiających najlepsze sylwetki, metody treningu i diety pierwszych kulturystów i strongmanów. Link znajduje się w opisie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.